Dzień dobry. Skończyliśmy, słuchajcie, na szóstego stycznia. Mróz tęgi. Wszedł wielki Kowal, Ewka, Alsia z mamą. Mróz trzeszczący wianie, ludzie trzęsą się z zimna. Już zaczęłam wierzyć w nawrót, w nawrócenie wielkiego, ale olali pokaz po zakończeniu mszy. Nie, dali pokaz, gdy był poczęstunek ze względu na opłatek środowisk twórczych z biskupem, ale gdy tylko skończyła się msza, oni rzucili się do grzańca jak ostatnie żury i pili na wyścigi z dwóch kubków naraz. Ewka też. W końcu się rozgrzaliśmy. Ludzie zaczęli topnieć i stoły ogołocone, a my pijemy dalej. Nawet matka już poszła. W końcu zaczęłam ich wyganiać, bo było pusto. Wyszliśmy razem z biskupem i wielki chojrak zdążył coś do niego powiedzieć, chyba kolorowych snów. Straszny mróz. Ewka chce na spacer. Przekonałam ją, by jeszcze wypić w Yesterdayu, a tam pucha. Tylko kelnerka spisza. Kowal wpadł na pomysł, by kupić w sklepie grzańca, zagrzać u Aśki i przynieść zrzuta. Wykonałam to prędko i choć lejka nie było, a oni przesiedli się w centralny punkt, z baru ostrzegają, by nie pić swojego. Pojechaliśmy, choć bardzo niechętnie, do D S. Ło, siódme, słuchajcie, siódmy styczeń trochę pusty. Hmm. Bardzo przepraszam, ale nic o siódmym wam nie opowiem. Ósmy. Raniutko ćwiczenia z Kiełczyńskim, znowu tureckie kazanie, Reda przy tablicy. Nelka wręczył mi płyty. Ace of Base, Da Capo. Niezłe, tylko kiepska jakość. W domu czytanie Kęsika i podsumowanie roku. Dziesiątego stycznia. Pomiary u Kiełcza. A przed foto cyfrowe do paszportu w centrum za dwanaście złotych. Cztery do wyboru. Wybrałam uśmiechnięte. Spotkanie organizacyjne na Z I E dla uzupełniających. Podali program i kazali zdecydować się na kierunek do końca miesiąca. Wieczorem przyjechała zastawka z ptaszką. Jeszcze Żanna się znalazła. Czy ja miałam na trzecim kon-, tak, tu jeszcze ciąg dalszy z szóstego. Po drodze niesnaski z Kowalem. Wielki zaległ, zaległ i zasnął zaraz. My na podłodze. Oglądamy dekalog. Nie pamiętam, którą część.
O czwartej pojechałam do domu, samiuteńka w autobusie. Ale dziwnie. jedenastego stycznia dwa tysiące trzeciego, gdyby ktoś miał wątpliwości. Sprzątanie, wieczorem opis na gadu-gadu, zbiórka pod krewetką. No to Tomasz przyleciał i kloneccy. Mietek kombinował stolik, bo full ludzi. Tomasz kupił sobie piwo, przyniósł nie moją kurtkę, drażnił mnie niemiłosiernie, aż w końcu pojechał. Tańczenie, znajomi Beci plus grzanka. Niespo-, dziewiąty, ja nie wiem, ale mam tu bałagan, wow, nie wiem jaki czytam ten dzień teraz. Dziewiąty chyba stycznia. Niespodziewanie rano przyszła paczka z Avonu, a w niej zegarek z cyrkoniami. Poszłam do Kiełcza robić pomiary i skończyłam górę w kierunku Y i zaczęłam X. Rozterki mam co wybrać na zarządzaniu, jaką specjalność, a informacje mgliste. Wieczorem parlament. Magda z wódką, tańczymy od samego wejścia. Pierwsze zapisujemy się na karaoke. Ona, puszek okruszek, ja nie napisałam, co, co śpiewałam. Bardzo poproszę Dominikę, żeby dowiedziała się od Magdy, co ja śpiewałam dziewiątego stycznia dwa tysiące trzeciego roku. Musimy szybko wracać, więc prowadzący obdarza nas jednoosobowymi biletami do nowo otwartego kinopleksu w centrum Alfa. Ale fajnie. Ole, tu jest bałagan. To jest znowu chyba ósmego stycznia. Gemini. Mistrz był surowy, ale i rozsądny, gdy wygłaszał swoje krytyczne opinie. Wszystko, to są, dobra, tu są tylko es em esy. Tu są tylko es em esy. dwunastego styczeń. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Wysyłam wszystkie drobniaki, wysypałam wszystkie drobniaki zaopatrzona już w serduszko. Szłam z matką po kościele. Ewka plus Rotuska plus Wielki. Poszliśmy na długą, a tam był pyszny, gorący żurek plus chleb. Powrót do domu i przygotowania do jutrzejszego seminarium. A wieczorem zakupy w Carrefourze. Między innymi stanik i krzyż. Pewnie, nie wiem, buty Adidasy za stówkę. trzynastego seminarium poszło gładko. Wow, wszystko przeczytałam. Tomasz beznadziejny, jeszcze gumę żuł, luzak. Pożyczyłam F C dwieście siedemdziesiąt na D S. Z samochodu, a ekologia pędem do domu, bo kolenda. Długo czekaliśmy, po dwudziestej przyszedł proboszcz.
Podśmiał się pod nosem od czasu do czasu. Zagięłam go w paru kwestiach. O Lublanie, że taki sam kościół mają w Lublanie jak nasz parafialny. Czternastego stycznia. Pomiary u Kiełcza, a po południu zaniosłam do urzędu paszportowego wniosek. Bieganie do W B K, by zapłacić pięćdziesiąt złotych. Co?